Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę dzieje się z ciałem po śmierci? Czy sposób, w jaki decydujemy się postępować z ludzkimi szczątkami, może wpływać na naszą wiarę i Boże obietnice? Temat kremacji budzi wiele pytań i kontrowersji, zwłaszcza wśród chrześcijan. Wielu zastanawia się, czy Biblia akceptuje kremację, czy ma to wpływ na zmartwychwstanie zmarłych? To fundamentalne pytania, a odpowiedzi mogą cię zaskoczyć. W dzisiejszym materiale przyjrzymy się temu zagadnieniu z perspektywy biblijnej i duchowej, aby rozjaśnić temat, który budzi tak wiele wątpliwości. Dowiesz się, co Pismo Święte rzeczywiście mówi o kremacji, jakie jest duchowe znaczenie wyborów związanych z pochówkiem i jak te decyzje odzwierciedlają naszą wiarę. To zaproszenie do głębokiego spojrzenia na życie, śmierć i to, co następuje później. Jeśli cenisz treści, które łączą Twoją wiarę z praktycznymi pytaniami codzienności, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij Lubię to. Dzięki temu nie przegapisz refleksji, które mogą wnieść nową perspektywę do Twojego życia. Przygotuj się, bo to, czym się podzielimy, może na zawsze zmienić Twój sposób myślenia. Nie jest rzadkością, że takie pytania schodzą na dalszy plan w codziennej rutynie, ale powracają w momentach głębszych refleksji. Decyzja o tym, jak postąpić z naszymi szczątkami, może wydawać się technicznym szczegółem, ale czy rzeczywiście nie ma w niej głębszego znaczenia duchowego? Wyobraź sobie, jak wyglądałoby podejmowanie tej decyzji w świetle Pisma Świętego. Czy Bóg ma nam coś do powiedzenia na ten temat? W dzisiejszych czasach kremacja stała się praktyką powszechną, niemal normą w niektórych kulturach. Ale czy jest ona zgodna z wiarą chrześcijańską? Wielu zastanawia się, czy decyzja ta jest jedynie kwestią praktyczną, czy też niesie za sobą głębsze implikacje. Czy kremacja może wpłynąć na naszą wiarę w zmartwychwstanie ciała? A może ten sposób postępowania stoi w sprzeczności z zasadami ustanowionymi przez Boga? To są uzasadnione pytania, które zasługują na staranne i pełne szacunku rozważenie. Ci, którzy pragną podejmować decyzje w zgodzie z wartościami biblijnymi, naturalnie chcą lepiej zrozumieć, czego Bóg od nas oczekuje w tym zakresie. Biblia w swoim zbiorze ponadczasowych przesłań zawiera fragmenty, które, gdy się nad nimi głęboko zastanowić, pomagają rozjaśnić współczesne dylematy. Na przykład w Księdze Rodzaju, rozdziale trzecim, wersecie dziewiętnastym czytamy, że jesteśmy prochem i w proch się obrócimy. Ale w jaki sposób ta idea łączy się z kremacją? Odpowiedź może być zaskakująca. Jednocześnie nie sposób zignorować kulturowego i emocjonalnego wpływu, jaki niosą za sobą takie wybory.
Dla wielu decyzja o kremacji jest motywowana względami praktycznymi lub ekonomicznymi. Ale czy te powody uzasadniają odejście od tradycji tak głęboko zakorzenionej w chrześcijaństwie? Tutaj stawką nie jest tylko praktyka, ale sposób wyrażania naszej wiary w Boga i Jego wieczne obietnice. Chrześcijanie na przestrzeni dziejów zawsze starali się oddawać cześć swoim zmarłym w sposób jak najbardziej godny, odzwierciedlając troskę Boga o każdego człowieka. Niezależnie od tego, czy był to pochówek, czy inne rytuały, celem było zawsze dostosowanie ludzkich działań do nadziei na przyszłe zmartwychwstanie w uwielbionym ciele. Jednak gdy pojawia się kwestia kremacji, co wydaje się jedynie nowoczesną metodą, wywołuje ona głębokie refleksje na temat świętości ciała. Dlatego, kontynuując tę refleksję, konieczne będzie rozważenie nie tylko historycznych i kulturowych zwyczajów, ale także biblijnych nauk, które kształtują nasze rozumienie życia i śmierci. Odpowiedź na te pytania wykracza daleko poza praktyczne argumenty. W końcu, jak powinniśmy traktować ciało, które Bóg stworzył i nazwał świątynią Ducha Świętego? W ostatnich latach kremacja przestała być rzadkim wyborem i stała się coraz bardziej powszechna w różnych częściach świata. W wielu miejscach przewyższa już liczbę tradycyjnych pochówków, co stanowi znaczącą zmianę w obyczajach związanych z pożegnaniem bliskich. Dlaczego tak się dzieje? Czy to tylko kwestia praktyczna, czy kryje się za tym coś więcej? Aby zrozumieć tę rzeczywistość, należy zagłębić się w ekonomiczne, społeczne i środowiskowe konteksty, które wpływają na taką decyzję. Jednym z najczęściej wskazywanych powodów tej zmiany jest wysoki koszt tradycyjnego pochówku. Cena trumien, miejsc na cmentarzach i usług pogrzebowych, które mogą stanowić znaczące obciążenie dla wielu rodzin, sprawia, że wiele osób poszukuje tańszych alternatyw. Kremacja, jako rozwiązanie bardziej ekonomiczne w wielu przypadkach, jawi się jako praktyczna opcja. Ale czy taka natychmiastowa oszczędność powinna być jedynym kryterium dla decyzji o tak głębokim znaczeniu symbolicznym i duchowym? Innym aspektem wpływającym na ten wybór jest troska o środowisko, kwestia coraz bardziej istotna we współczesnym świecie. Tradycyjny pochówek z wykorzystaniem dużych obszarów ziemi i materiałów, które długo się rozkładają, jest przez niektórych postrzegany jako wyzwanie dla ochrony zasobów naturalnych. Kremacja natomiast jest postrzegana jako sposób na zmniejszenie tego wpływu. Jednak do jakiego stopnia ta praktyka rzeczywiście odzwierciedla chrześcijańskie wartości szacunku dla Bożego stworzenia? Ponadto nowoczesna dynamika życia rodzinnego odgrywa istotną rolę w tym kontekście. Wraz ze wzrostem mobilności wiele rodzin nie mieszka już blisko swoich rodzinnych miast, co utrudnia odwiedzanie cmentarzy i podtrzymywanie fizycznych więzi z tradycjami pogrzebowymi. Kremacja w tym przypadku oferuje bardziej praktyczne rozwiązanie, pozwalając na przenoszenie prochów lub ich przechowywanie w miejscach łatwiej dostępnych. Jednak czy taka wygoda uzasadnia zmianę praktyk, które mają tak głębokie duchowe znaczenie? Choć zrozumienie praktycznych i kulturowych powodów tej zmiany jest ważne, równie istotne jest ocenienie, czy pozostaje ona w zgodzie z biblijnymi zasadami. W świecie, w którym łatwość i szybkość są wysoko cenione, można zapomnieć, że wiele tradycji istnieje nie tylko z przyzwyczajenia, ale także jako odzwierciedlenie prawd duchowych i wiecznych wartości. Jako chrześcijanie musimy pamiętać, że nasze wybory powinny wykraczać poza chwilowe trendy i odzwierciedlać nasze oddanie Słowu Bożemu. W obliczu tej rzeczywistości pojawia się zaproszenie do głębszej refleksji. Czy naprawdę rozumiemy znaczenie naszych decyzji w tak delikatnym momencie życia? To, co wydaje się jedynie nowoczesną adaptacją, może w rzeczywistości prowadzić nas do zadawania pytań o fundamenty naszej wiary i sposób, w jaki wybieramy oddanie czci Stwórcy, nawet w ostatnim pożegnaniu z naszymi ziemskimi ciałami. Kremacja w swojej istocie to proces sprowadzania ludzkiego ciała do prochów za pomocą wysokiej temperatury. Polega on na użyciu specjalistycznych pieców, w których ciało poddawane jest działaniu ekstremalnych temperatur aż do momentu, gdy pozostaną jedynie fragmenty kości, które następnie są rozdrabniane na pył. Choć opis ten może brzmieć technicznie, sam akt wywołuje głębokie pytania dotyczące świętości ciała. Co oznacza dla chrześcijanina poddanie ciała, które Biblia nazywa świątynią Ducha Świętego, takiemu procesowi? Z drugiej strony tradycyjny pochówek odbywa się w sposób bliższy naturze, bezpośrednio odzwierciedlając fragment z Księgi Rodzaju, rozdział trzeci, werset dziewiętnasty.
Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz. Metoda ta, pozwalająca ciału powoli rozkładać się w ziemi, była przez wieki praktykowana jako sposób na symbolizowanie ciągłości między życiem a śmiercią. Ale czy kremacja, przyspieszając ten cykl, w jakiś sposób narusza tę duchową więź? Oprócz fizycznego procesu istotny jest również symbolizm związany z każdą praktyką. Pochówek niesie ze sobą silny obraz odpoczynku i oczekiwania na zmartwychwstanie, co stanowi centralny punkt wiary chrześcijańskiej. Wielu chrześcijan postrzega akt pochówku jako deklarację nadziei, sposób na wyrażenie wiary, że choć ciało się rozkłada, zostanie przemienione w dniu powrotu Chrystusa. Czy jednak kremacja, redukując ciało w tak szybkim tempie, jest w stanie przekazać tę samą wiadomość o wierze? Nie da się zaprzeczyć, że kremacja dla niektórych osób niesie ze sobą własne znaczenie. Są tacy, którzy widzą w przemianie w popiół metaforę przemijalności życia i nieuchronności powrotu do istoty. Jednak dla chrześcijan perspektywa zmartwychwstania nie jest jedynie filozoficznym pojęciem, ale boską obietnicą. To rodzi ważne pytanie. Czy sposób, w jaki traktujemy ciało po śmierci, odzwierciedla naszą nadzieję na przyszłe zmartwychwstanie? Innym istotnym aspektem jest emocjonalny i kulturowy wpływ każdego z tych wyborów. Pochówek ze swoimi rytuałami często zapewnia poczucie zamknięcia dla opłakujących zmarłych, tworząc fizyczną przestrzeń dla pamięci i żałoby. Kremacja, choć praktyczna, w niektórych kulturach może pozbawić tego wymiaru rytualnego. Jak zrównoważyć te aspekty, nie naruszając duchowych wartości i godności, jaką jesteśmy winni ludzkiemu ciału? Dlatego porównując kremację i pochówek, nie chodzi jedynie o analizę zewnętrznych praktyk, ale o refleksję nad tym, co te wybory mówią o naszych przekonaniach i priorytetach. Czy naprawdę zastanawiamy się nad głębokim znaczeniem, jakie niosą ze sobą te decyzje? Czy może, szukając wygody, pomijamy istotne elementy naszej wiary? Biblia, choć bezpośrednio nie wspomina o kremacji jako praktyce, dostarcza cennych wskazówek dotyczących tego, jak powinniśmy traktować ciało po śmierci. W wielu fragmentach pochówek jest przedstawiony jako metoda wybierana przez sługi Boże, zawsze z głębokim szacunkiem dla ludzkiego ciała. Wyraźnym przykładem jest historia Abrahama, który w Księdze Rodzaju, rozdziale dwudziestym trzecim, Z wielką starannością szuka odpowiedniego miejsca na pochówek swojej żony Sary. Ten gest ma symboliczne znaczenie, ukazując, że oddanie czci ciału jest nie tylko aktem miłości, ale również wyrazem naszej wiary w Boga. Nawet gdy Biblia odnosi się do kremacji, zazwyczaj czyni to w kontekście kary lub wyjątkowych okoliczności. Na przykład w Księdze Jozuego, rozdziale siódmym, wersecie dwudziestym piątym, czytamy o Akanie i jego rodzinie, którzy zostali spaleni po tym, jak sprzeciwili się Bożym nakazom. W tej sytuacji akt spalenia nie był honorowym rytuałem, lecz formą kary. Ten szczegół może skłonić wielu chrześcijan do zastanowienia się, czy kremacja, nawet przeprowadzona w dobrej wierze, odzwierciedla biblijne wartości szacunku i godności dla ciała. Warto również pamiętać, że ciało według chrześcijańskiej perspektywy nie jest jedynie materialną strukturą, ale świątynią Ducha Świętego, jak wspomniano w pierwszym liście do Koryntian, rozdziale szóstym, wersecie dziewiętnastym. Ten werset przypomina nam, że ciało nie jest czymś jednorazowym, lecz Bożym dziełem, które zasługuje na troskę i szacunek. W związku z tym, rozważając kremację, pojawia się pytanie, czy ta metoda oddaje cześć świętości ciała jako świątyni Boga? Pismo Święte wskazuje również na zmartwychwstanie ciała jako fundament wiary chrześcijańskiej. W pierwszym liście do Koryntian, rozdziale piętnastym, wersecie czterdziestym drugim, czytamy, że ciało, które jest zasiane w zniszczalności, zostanie wskrzeszone w niezniszczalności. Ta obietnica daje wiernym nadzieję, ale także zaprasza do refleksji nad tym, w jaki sposób nasze wybory po śmierci mogą symbolizować tę wiarę. Pochówek ze swoją bezpośrednią więzią z naturalnym cyklem życia i śmierci często jest postrzegany jako wyraz tej nadziei. Czy jednak kremacja, przerywając tę wizualną więź, nie narusza świadectwa o zmartwychwstaniu? Ciekawym przykładem jest troska, jaką mężczyźni z Jabesz Gilead okazali wobec szczątków Saula i jego synów w pierwszej księdze Samuela, rozdziale trzydziestym pierwszym. Chociaż spalili ciała z powodów praktycznych, później pochowali kości, wykazując głęboki szacunek nawet w trudnych okolicznościach. Ten opis sugeruje, że nawet w wyjątkowych przypadkach istniała dbałość o zgodność praktyki z szacunkiem dla ludzkiego ciała.
co pozostaje istotne w dzisiejszych dyskusjach o kremacji i pochówku. Biblia daje nam zatem obraz, który choć nie jest jednoznaczny, pomaga zastanowić się nad duchowymi i symbolicznymi implikacjami naszych wyborów. Czy decydując się na kremację, rzeczywiście oddajemy hołd wartościom, które Biblia nam przekazuje? Czy może istnieje coś głębszego, co powinniśmy rozważyć przed podjęciem tej decyzji? Tradycje żydowskie, z których chrześcijaństwo czerpie wiele zasad, zawsze przypisywały dużą wagę pochówkowi jako najbardziej godnej formie postępowania z ciałem po śmierci. W judaizmie pochowanie ciała jest nie tylko obowiązkiem moralnym, ale także świętym przykazaniem. Ta praktyka odzwierciedla nauczanie z Księgi Rodzaju, rozdział trzeci, werset dziewiętnasty, które mówi, że człowiek pochodzi z prochu i do prochu powróci. Połączenie z ziemią jest więc postrzegane nie tylko jako naturalne, ale także jako gest szacunku dla Bożego stworzenia. W chrześcijańskim kontekście pochówek również niesie głęboką symbolikę. Oprócz oddania czci ciału, ta praktyka wskazuje na nadzieję zmartwychwstania, fundamentalną wiarę chrześcijańską. Akt pochówku, często porównywany do zasiewania ziarna w ziemi, jest widocznym wyrazem wiary w dzień, w którym Chrystus przemieni nasze śmiertelne ciała w uwielbione. To przesłanie wspomniane w pierwszym liście do Koryntian, rozdziale piętnastym, wersecie czterdziestym czwartym, podkreśla, że ciało, nawet po śmierci, nadal ma wartość w oczach Boga. Zauważalne jest również, że kremacja, tak powszechna w niektórych współczesnych kulturach, jest zakazana w tradycji żydowskiej. Dla Żydów ciało jest Bożym dziełem, które powinno powrócić do ziemi w sposób naturalny, bez ingerencji przyspieszających lub zmieniających ten proces. Ta perspektywa wzmacnia koncepcję, że ludzkie ciało nie jest czymś, co posiadamy, ale czymś, co Bóg nam powierzył, nawet w obliczu śmierci. Choć zasada ta nie jest narzucana chrześcijanom, przypomina o potrzebie traktowania ciała z szacunkiem. Praktyka pochówku jest również głęboko zakorzeniona w historycznych i liturgicznych zwyczajach chrześcijańskich. Przez wieki chrześcijanie organizowali pogrzeby z określonymi rytuałami, wzmacniając poczucie wspólnoty i dzielonej wiary. Te chwile żałoby, często towarzyszone modlitwami i czytaniami biblijnymi, Służą nie tylko pocieszeniu żyjących, ale także potwierdzeniu zbiorowej wiary w obietnicę życia wiecznego. Kremacja, mimo swojej nowoczesności, często pozbawiona jest tej głębi rytualnej, co może budzić wątpliwości wśród niektórych chrześcijan. Mimo to ważne jest, aby uznać, że każda praktyka niesie ze sobą unikalne intencje i znaczenia. Choć pochówek przez wieki był normą, istnieją chrześcijanie, którzy postrzegają kremację jako dopuszczalną alternatywę, o ile jest przeprowadzana z szacunkiem i starannością. Kluczową kwestią nie jest jednak sam wybrany sposób, ale przesłanie, jakie niesie on na temat godności ciała i wiary w zmartwychwstanie. To punkt refleksji, który łączy Żydów i chrześcijan wokół wspólnej zasady. Ciało jest święte i należy je traktować z odpowiednim szacunkiem. Rozważając praktyki żydowskie i chrześcijańskie, można dostrzec ciągłość w uznawaniu ciała za integralną część Bożego planu. Ale czy przyjmując nowoczesne praktyki rzeczywiście oddajemy hołd temu duchowemu dziedzictwu? Czy może, dążąc do wygody, zaniedbujemy głębię tych tradycji? Gdy mówimy o kremacji i pochówku, etyczna strona tej kwestii wykracza daleko poza indywidualne preferencje czy praktyczne względy. Chodzi o to, jak nasze wybory odzwierciedlają miłość do Boga i bliźniego. Biblia przypomina nam w pierwszym liście do Koryntian, rozdziale szóstym, wersecie dziewiętnastym, że nasze ciała są świątyniami Ducha Świętego. To wezwanie, by traktować ciało z szacunkiem nawet po śmierci, jako wyraz wdzięczności za Bożą opiekę w naszym życiu. Jak jednak zrównoważyć to wezwanie z wymaganiami współczesnego świata? Ważnym aspektem do rozważenia jest wpływ naszych decyzji na społeczność wokół nas. Pochówek często tworzy fizyczną przestrzeń dla pamięci i żałoby, umożliwiając bliskim gromadzenie się, aby oddać hołd zmarłemu. Ta wspólnotowa więź może być kluczowa w procesie uzdrawiania emocjonalnego. Z kolei kremacja, choć praktyczna, może być postrzegana jako bardziej odosobniony akt, czasami utrudniający ten sam poziom emocjonalnego zaangażowania i rytuału. Czy decydując się na jedną lub drugą opcję, uwzględniamy potrzeby i komfort tych, którzy pozostają? Innym istotnym wymiarem etycznym jest relacja człowieka z otaczającym go środowiskiem. Wielu argumentuje, że kremacja jest bardziej zrównoważoną opcją, ponieważ unika wykorzystania ziemi i materiałów, które długo się rozkładają. Jednak warto zastanowić się, czy ten wybór, choć podyktowany dobrymi intencjami, jest zgodny z chrześcijańskimi zasadami troski i szacunku dla ciała. W końcu troska o planetę jest ważna, Ale szacunek dla ciała stworzonego przez Boga nie powinien być pomijany w imię zrównoważonego rozwoju. Konieczne jest również zastanowienie się nad duchowym znaczeniem każdej z tych praktyk. Pochówek z jego biblijnymi i historycznymi korzeniami jest często postrzegany jako sposób wyrażania wiary w zmartwychwstanie i trwałą wartość ciała. Kremacja, mimo swojej praktyczności, dla niektórych może wydawać się odległa od tego symbolizmu. W takim przypadku wyzwaniem etycznym jest znalezienie sposobów na zachowanie sakrum tej praktyki nawet w nowoczesnym kontekście. Jak przekazać przesłanie nadziei i wiary poprzez wybory, które odbiegają od tradycji? Ostatecznie decyzja między kremacją a pochówkiem powinna być podejmowana w modlitwie i z refleksją, szukając Bożej mądrości. Chrześcijańska etyka zachęca nas do pytania, czy ta decyzja przynosi chwałę Bogu, czy okazuje miłość bliźniemu, czy wzmacnia wiarę w zmartwychwstanie. Takie pytania mogą prowadzić nas w trudnych momentach, przypominając, że każda decyzja to okazja do świadectwa naszych wartości wiary. W obliczu tych rozważań pojawia się jeszcze głębsze pytanie, na ile nasze wybory dotyczące pogrzebu są kształtowane przez otaczający nas świat, a na ile rzeczywiście odzwierciedlają naszą ufność w Boże obietnice. Biblia ze swoim bogactwem duchowym nie daje jednoznacznej odpowiedzi na temat kremacji, ale prowadzi nas przez zasady, które ukazują wartość i godność ludzkiego ciała. Dla chrześcijanina ciało nie jest jedynie strukturą fizyczną, jest świątynią, Bożym dziełem, które odzwierciedla jego chwałę. Dlatego każda decyzja dotycząca traktowania ciała po śmierci powinna być podejmowana z rozwagą, szacunkiem i modlitwą. W końcu, jak możemy dostosować nasze wybory do wiecznych prawd, które wyznajemy? Pochówek na przestrzeni historii chrześcijańskiej był powszechnie praktykowany jako świadectwo wiary w zmartwychwstanie. Akt złożenia ciała do ziemi jest często postrzegany jako widoczny wyraz przekonania, że Bóg pewnego dnia wzbudzi je w chwale. Ta praktyka, bogata w symbolikę, łączy nas z tradycją nadziei, która przenika pokolenia. Ale co w sytuacji, gdy okoliczności skłaniają nas do rozważenia kremacji? Czy możemy pogodzić te decyzje z tymi samymi wartościami duchowymi? Choć kremacja może wydawać się współczesnym, a nawet koniecznym rozwiązaniem w niektórych kontekstach, kluczowe jest, aby była przeprowadzona z taką samą czcią, jaka towarzyszy pochówkowi.
Motywacja stojąca za każdą decyzją powinna wynikać z pragnienia oddania chwały Bogu i uczczenia ciała, nawet po śmierci. Jeśli na przykład kremacja jest wybierana z powodów finansowych lub ekologicznych, ważne jest, aby decyzja ta była zakorzeniona w duchu szacunku i wrażliwości wobec chrześcijańskich przekonań. Kolejną istotną kwestią jest wpływ naszych decyzji pogrzebowych na społeczność i bliskich. Moment pożegnania to okazja, aby potwierdzić nadzieję w Ewangelii i pocieszyć tych, którzy opłakują stratę. Niezależnie od wybranej metody, należy stworzyć przestrzenie i rytuały, które umożliwią żałobę, wspomnienie i celebrację życia w perspektywie wieczności. Jak możemy wykorzystać tę chwilę, aby przekazać naszą wiarę i przynieść ukojenie zranionym sercom? Ostatecznie wybór między kremacją a pochówkiem nie powinien być podejmowany w pośpiechu ani powierzchownie. Wymaga głębokiej refleksji nad naszymi wartościami duchowymi, naszą więzią ze Słowem Bożym i świadectwem, jakie chcemy zostawić. To, co wydaje się praktyczną decyzją, jest w rzeczywistości okazją do wyrażenia naszej ufności w Boże obietnice i pewność życia wiecznego. W tym materiale zastanawialiśmy się nad tematem, który wykracza poza wybory praktyczne. Dotyka on bezpośrednio naszej wiary i sposobu, w jaki oddajemy cześć ciału jako dziełu Bożemu. Czy to poprzez pochówek, czy przez kremację, pytanie, które powinno nas prowadzić, brzmi: czy ta decyzja oddaje chwałę Bogu i odzwierciedla nadzieję na zmartwychwstanie? W końcu nie chodzi jedynie o ziemski wybór, ale o świadectwo naszej ufności w wieczne obietnice. Biblia uczy nas, że ciało jest świątynią Ducha Świętego i zachęca, by traktować je z szacunkiem, nawet po śmierci. A co z tobą? Jak twoje wybory mogą wyrażać twoją wiarę i przekazywać nadzieję tym, którzy pozostają? To potężna refleksja, którą warto przeprowadzić w modlitwie i z mądrością. Pamiętaj, że nasze działania są okazjami do oddania chwały Bogu i inspirowania innych do wytrwałości w wierze. Jeśli ten materiał przyniósł Ci jasność lub skłonił Cię do innego spojrzenia, zasubskrybuj nasz kanał i kliknij Lubię to. Podziel się tą wiadomością z kimś, kto może skorzystać z tej refleksji. W ten sposób pomożesz innym poznać głębokie i istotne biblijne prawdy. I nie kończ na tym. Film, który YouTube poleca obok, może być cennym uzupełnieniem, które poszerzy Twoją wiedzę na tematy duchowe i umocni Twoją chrześcijańską wędrówkę. Niech Bóg obdarzy Cię pokojem, mądrością i roztropnością. Do zobaczenia.